Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo, witam w kolejnym świątecznym odcinku. Dziś pokażę Wam inspirację na kolczyki z czerwonym koralem
Czerwone korale, czerwone niczym wino.
i oczywiście z gwiazdką, bo jeżeli gwiazdka, to musi być i gwiazdka. Zapraszam! Spis wszystkich produktów jak zwykle znajdziecie w opisie filmu na dole. Zaczniemy tutaj od przygotowania naszych szpileczek z kamieniami. Nakładamy nasz kamień na szpilkę i na końcu naszej szpilki robimy tradycyjny lupik. I tak przygotowujemy każdą kolejną szpilkę.
A few moments later.
Teraz pozostaje nam tylko połączyć wszystkie elementy. Najpierw tutaj rozszerzymy kółeczko zaciskowe i nałożymy na nie nasze przygotowane szpileczki z koralem. Zacznę od najdłuższego, później średni i najkrótszy. I na to oto zahaczę jeszcze naszą gwiazdkę. I teraz zamykamy kółeczko zaciskowe. I jeszcze zahaczymy to wszystko o nasz sztyft. I zamykamy. I kolczyki. Kolczyk jeden już jest gotowy. Przejdziemy do zmontowania drugiego. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w następnym odcinku.